Dzisiaj na konferencji pan minister Arkadiusz Marchewka powiedział, że offshore wind jest polską racją stanu. Pan minister Miłosz Motyka powiedział, że jest to priorytetowy projekt dla polskiego rządu. Jeszcze rok temu tak nie było. Morskiej energetyki wiatrowej nie ma w umowie koalicyjnej. W KPO nie ma przewidzianych środków dla łańcucha dostaw, dla przemysłu, który chciałby się rozwinąć po to, żeby zasilić łańcuch dostaw dla projektów, które będą realizowane na morzu. I to, co my dzisiaj pokazujemy jako finał naszych prac analitycznych z ostatniego roku, czyli ta strategia dla rozwoju łańcucha dostaw dla morskiej energetyki wiatrowej, jest odpowiedzią na taki brak dyskusji wokół polityki przemysłowej dla naszego kraju, wokół takiego planu miejsca, w którym chcielibyśmy się znaleźć w tym nowym sektorze, który powstaje. Bo on do tej pory rozwinął się zaledwie w kilku krajach. W tych krajach poprzez rozwój tego konwoju technologicznego firmy rozwinęły swoją działalność przemysłową na 138 fabryk komponentów dla morskiej energetyki wiatrowej w Europie. 84 leżą w Unii Europejskiej, głównie w krajach zachodnich. Z kolei widzimy, że wraz z tym wzrostem ambicji w morskiej energetyce wiatrowej zarówno w Polsce, jak i w Europie, która chce zwielokrotnić dotychczas posiadane moce, łańcuch dostaw właściwie w każdym segmencie będzie takim wąskim gardłem, będzie brakować mocy. Już dzisiaj tutaj uczestnicy dyskusji mówią, że komponenty i usługi dla offshore wind to są dobra luksusowe, że dzisiaj to wykonawcy dyktują rynek. Skoro tak jest, skoro jest ogromny potencjał, jeśli chodzi o zaistnienie w tym łańcuchu dostaw, a Polska jest krajem przemysłowym, uznaliśmy, że jest to konieczne, żeby przygotować taki plan, wskazać krajowe specjalizacje, te obszary, w których powinniśmy się rozwijać po to, żeby zasilić krajowe projekty, ale później pójść z nimi dalej do projektów europejskich, a być może nawet globalnych. I taki dokument w formie skrótu kilkunastostronicowego prezentujemy dzisiaj po raz pierwszy na konferencji Offshore Wind Poland. Naszym celem jest też zderzenie tych naszych założeń, tych naszych tez z branżą, w związku z czym w drugim dniu konferencji odbywa się warsztat konsultacyjny, podczas którego postaramy się ocenić wspólnie z ekspertami zgromadzonymi na tym wydarzeniu, czy te nasze przemyślenia powinny być w takiej formie kontynuowane. Pod koniec roku chcemy pokazać kompletny dokument. To na dzisiaj jest już ponad 270 stron opracowania, które zawiera analizę rynku europejskiego, rynku globalnego z punktu widzenia tego, jak dostawcy z poszczególnych regionów, w tym z Chin, istnieją na tym rynku, jak zwiększają swoje udziały. Jest analiza pod kątem tych deficytów w łańcuchu dostaw w najbliższych latach, czyli w których komponentach będziemy potrzebowali dodatkowych mocy, więc musimy przeskalować tę bazę przemysłową. No i co najważniejsze, wskazujemy 9 takich obszarów priorytetowych, programów wdrożeniowych, w których uważamy, że Polska ma szansę stać się graczami nie tylko takimi lokalnymi, ale przede wszystkim regionalnymi. I w związku z tym potrzebujemy systemowego podejścia do wsparcia rozwoju tych podmiotów. I tutaj zarówno są producenci statków, są stocznie, które mogłyby realizować morskie stacje transformatorowe, są producenci kabli, są producenci różnego rodzaju komponentów i odkuwek dla turbin wiatrowych, ale też powinniśmy myśleć długofalowo o projektach, czyli na przykład o okresie maintenance, operation and maintenance, utrzymania, budowy spółki takiej osobnej serwisowej, która byłaby w stanie przez cały okres życia projektu realizować usługi na rzecz morskich farm wiatrowych.